Witam Cię, Darku, i zapraszam Państwa na wspaniały mecz.
Włodek, co można powiedzieć o dzisiejszym meczu?
Na razie krótko, nie widzę tutaj faworyta.
Zaczynają. Liczymy na wspaniałe widowisko. No, z tego miejsca można strzelać. Doskonale zagrał. Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem. Ślizg. Piłka wychodzi poza linię bramkową i wznowi bramkarz. Bartosz Iwan. Podanie. Nie złapał tej piłki, będzie niebezpiecznie. Radowicz.
Dobrze, ściąga obrońców i ma do kogo odegrać. Pięknie dograł. Uderza! Fantastyczna parada. Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Mamy aut, wystarczy dobrze to wykorzystać. Są blisko pola karnego. Strzał, ale prosto w rywala. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej rzutem z autu. Ljuboja. Dobrze podał. Będą kontratakować. Świetna współpraca. Nie udało się. Oddaję piłkę koledze. Ljuboja. Ładne podanie. Ładna wymiana. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Przejął piłkę we własnym polu karnym. Kucharczyk. Radowicz. Przekazał piłkę partnerowi. I walczyli rzut rożny.
Dość nerwowa ta interwencja.
Ależ przytomność umysłu obrońcy. Brawo. Przywilej korzyści przydałoby się dośrodkowanie. Ależ walczą o piłkę. Rzeźniczak. No już blisko pole karne. Dobra, zdecydował się na strzał. Ależ niewiele zabrakło, by objęli prowadzenie. Wawrzyniak. Radowicz. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. No i możemy teraz zobaczyć, który z zespołów dłużej utrzymywał się przy piłce. Celnie do partnera. Czy to wy... Jest szansa? Brawo! Gol! Brawo, znakomicie to rozegrali.
Dodatkowo ładna współpraca całego zespołu przy tym golu.
Ljuboja. Wawrzyniak. Kucharczyk. Bardzo dobre podanie. Nieudane, prostopadłe podanie i piłka przechwycona. Dobre podanie. Nieudany atak. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. Ruszyli drugie czterdzieści pięć minut. Ljuboja. Kucharczyk. Ładnie dograł. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Bartosz Iwan. Wawrzyniak. Ljuboja. Och, ładnie to zrobił. Już blisko pola karnego. Czy to wykorzysta? Kucharczyk! Oj, naprawdę niewiele brakowało, ale zaczną od bramki. Aby utrzymać prowadzenie, potrzeba nowych sił na boisku, stąd ta zmiana. W ostatniej chwili przejęli. Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku? Brawo, ładnie podał. No szło im nieźle, ale zostali powstrzymani. Przyjął i odgrywa z powrotem. Wspaniale przechwycił. Znakomita sytuacja! Ależ piękne podanie. Czy to wykorzysta? Skutecznie dograł do kolegi. Piłka wychodzi na aut. Mogą stąd stworzyć zagrożenie. Widać, że trener nie może pogodzić się z porażką. Szuka swojej szansy i wprowadza kolejnego napastnika.
Słuszna decyzja, jeżeli marzą o korzystnym wyniku.
Niebezpieczna sytuacja. Okazja do dośrodkowania.
Nie jest osamotniony w tej akcji. Z prawej strony pokazuje się kolega. Radović. Oddał piłkę. Po tym zagraniu bramkarz wznowi grę od bramki. Oba zespoły dokonują zmian. Kapitalna wrzutka! No i mamy dośrodkowanie przejęte przez obrońcę. No, dobra okazja będzie. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. Będzie rzut rożny. Prowadzą w drugiej połowie. Słuszna decyzja trenera, aby wprowadzić gracza, który ma sporo sił. Uderzenie w stronę bramki. Tej interwencji wyręczył bramkarza. Dobrze dograł. Ładne dogranie. Jest okazja. Ryzykownie, ale udanie. Ależ podanie. Celnie, dobrze. Wspaniałe podanie, ale szansa. Akcja zatrzymana. Nie ma przerwy, sędzia każe grać dalej. Mamy aut bramkowy i będzie wznowienie od bramkarza. No i mamy przerwę w grze, a sędzia sięga po kartkę.
Wcześniej sygnalizował, że ukarze zawodnika.
A więc mamy zmianę. Nowak. Blisko pole karne, może strzelać. Świetne podanie. Czy to wykorzysta? No, może teraz. Zdążył w ostatniej chwili. Paweł Stron. Ach, kapitalne podanie. Ach, szkoda. Powstrzymali rywali i daleko wybijają. Koniec spotkania.